Immergas. Kompleksowe rozwiązania w domu optymalnym. Ekologiczna i komfortowa instalacja grzewcza wykorzystująca odnawialne źródła energii to nieodłączny element nowoczesnego domu. Takiego jak dom optymalny, w którym zastosowano rozwiązania Immergas Polska. Pompę ciepła powietrze-woda typu split i panele fotowoltaiczne o mocy 3,6 kW peak.
Połączenie fotowoltaiki z pompą ciepła to idealne rozwiązanie pozwalające optymalnie wykorzystać to, co daje nam natura, czyli darmową i czystą energię ze słońca. Znajdujemy się w maszynowni Domu Optymalnego. Mamy tutaj jednostkę wewnętrzną pompy ciepła oraz współpracujący z nią zasobnik ciepłej wody użytkowej. Jednostka wewnętrzna rozprowadza ciepło pobrane przez pompę ciepła już do naszej instalacji grzewczej oraz zasobnika ciepłej wody użytkowej. Można powiedzieć, że dom ten przyjazny jest środowisku naturalnemu. Jego eksploatacja nie powoduje emisji żadnych zanieczyszczeń do atmosfery. Dom ten jest praktycznie samowystarczalny.
Dzięki współpracy pompy ciepła z fotowoltaiką możemy skompensować koszty energii poniesione na zasilanie pompy.
Prąd wyprodukowany przez instalację fotowoltaiczną w rozliczeniu rocznym bilansuje się z energią elektryczną pobraną napędu pompy ciepła.
W Domu Optymalnym zaproponowaliśmy instalację składającą się z 13 paneli fotowoltaicznych polikrystalicznych, która może dostarczyć nam w skali roku około 4000 kWh energii elektrycznej. Taka ilość paneli pozwoli nam na pokrycie energii na potrzeby ogrzewania tego budynku.
Z kolei pompa ciepła zapewnia nam ciepłą wodę użytkową przez cały rok, centralne ogrzewanie oraz chłodzenie pomieszczeń w okresie letnim.
Sterowanie pompą ciepła jest intuicyjne, zgodnie z wybranym trybem pracy. Prąd wyprodukowany przez panele fotowoltaiczne może zasilać bezpośrednio pompę ciepła i inne urządzenia lub zostać odesłany do sieci.
Falownik zamienia napięcie stałe na napięcie przemienne. Użytkownik wystarczy, że wyśle dokument o zamontowaniu falownika i zakład energetyczny podłącza instalację już pod licznik dwukierunkowy, który sczytuje energię elektryczną produkowaną i pobieraną przez użytkownika.
Współpraca paneli fotowoltaicznych z pompą ciepła Immergas oznacza zwiększony komfort życia mieszkańców, uniezależnienie się od rosnących cen energii, obniżenie rachunków za prąd, brak emisji zanieczyszczeń, brak kosztów inwestycyjnych dotyczących komina, kotłowni i magazynu opału. Immergas. Komfort, którego potrzebujesz.